W czasie sobotniego relaksu warto wiedzieć, co ważnego dzieje się i w kraju, i na świecie. Oto fakty o dwudziestej w R M F F M, które przedstawia Katarzyna Staszko.
W poniedziałek rozmowa w cztery oczy wiceprezydenta U S A Mike'a Pence'a z prezydentem Andrzejem Dudą. Tysiące ludzi na ulicach Wielkiej Brytanii protestowali przeciwko decyzji o zawieszeniu parlamentu. Za moment też pierwsze wieczorne fakty sportowe, a w nich między innymi dobry występ naszych koszykarzy w pierwszym meczu turnieju w Chinach i aktualności z piłkarskiej Ekstraklasy. W poniedziałek wiceprezydent U S A Mike Pence będzie rozmawiał w cztery oczy z prezydentem Andrzejem Dudą, poinformowała kancelaria prezydenta R P. Jutro Pence przyleci do Warszawy, weźmie udział w obchodach osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej w Warszawie. Zastąpi tym samym prezydenta Donalda Trumpa, który w czwartek poinformował o odwołaniu wizyty w Polsce z powodu zbliżającego się huraganu Dorian. Na ulicach brytyjskich miast tysiące osób protestowały przeciwko decyzji rządu o zawieszeniu obrad parlamentu na pięć tygodni. Decyzja zapadła, przypomnijmy, w kluczowym momencie negocjacji w sprawie Brexitu. Największa demonstracja odbyła się w Londynie przed siedzibą premiera Borisa Johnsona na Downing Street.
I believe that the government trying to prorogue Parliament and shut it down at such late notice is gaslighting that we depend on to safeguard our interests, and to look after their own interests in a way like this is deeply undemocratic and it needs to be uh, fought against.
Myślę, że rząd, zawieszając funkcjonowanie, próbuje nam wmówić, że to dla bezpiecznej przyszłości naszego kraju. Tak naprawdę martwią się o swój własny interes, a to nie ma nic wspólnego z demokracją.
How strongly do you feel about it?
Jesteś pewny, że to zła decyzja?
Strongly enough to get a tattoo of the European stars on my chest.
Na tyle pewny, że mam tatuaż flagi europejskiej, mówił jeden z protestujących. A takie protesty odbyły się między innymi w Manchesterze, Glasgow czy uniwersyteckich Cambridge i Oksfordzie, tam przed koledżem, gdzie studiował obecny premier. Atak przed stacją metra w Villeurbanne na obrzeżach Lyonu. Nie żyje jedna osoba, dziewięć jest rannych. Napastników było dwóch. Jeden miał nóż, drugi rożen. Zaatakowali ludzi czekających na przystanku. Troje rannych jest w stanie krytycznym. Jeden z napastników został schwytany. Na razie nie wiadomo, co było przyczyną tego ataku.
Spotkanie z historią w Faktach R M F F M.
Naród polski jest zdrowy i propagandowy, jad pruski go, nie, go się nie ima. Tak chwilę przed wybuchem wojny pisały polskie gazety. osiemdziesiąt lat później zaglądamy do nich razem z Marcinem Zaborskim. Marcinie, jak wyglądał ten ostatni dzień sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku?
Gazety pisały o tym, że w dyplomatycznych negocjacjach z Anglikami Hitler gra na zwłokę, a tymczasem gromadzi coraz więcej żołnierzy na granicy z Polską. W Gdańsku zaczęto rozdawać mieszkańcom maski przeciwgazowe, co wzmogło tylko panikę i popłoch. Tym bardziej, że wprowadzono tam właśnie kartki na żywność. W Bydgoszczy z kolei starosta ostrzegał, że jeśli tylko zauważy, że z restauracji wychodzą pijani ludzie, zakaże sprzedaży alkoholu w całym mieście i powiecie. W Kościanie z kolei starosta już to zrobił, bo czasy takie, że trzeba zachować trzeźwość umysłu. Szczególnie, że prezydent Polski właśnie zarządził powszechną mobilizację wojskową.
Emocje tamtych dni znajdziecie w książce Marcina Zaborskiego Lato trzydzieści dziewięć jeszcze żyjemy i oczywiście na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem faktów sportowych jest producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Na fakty sportowe w dobrym stylu zaprasza ich sponsor, producent drzwi D R E, w w w kropka d r e kropka p l.
Męski potencjał wspiera sponsor faktów sportowych, producent leku Mensil, w w w kropka mężczyzna nie wymięka kropka p l.
A fakty dzisiaj wieczorem przedstawia Patryk Serwański.
Po pięćdziesięciu dwóch latach zagrali na Mistrzostwach Świata i wygrali. Nasi koszykarze w pierwszym meczu turnieju w Chinach pokonali Wenezuelę osiemdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu. Rywale prowadzili po pierwszej kwarcie, byli skuteczni z dystansu, no ale tak było tylko na początku spotkania.
Z czasem łamali się. No my graliśmy przede wszystkim dużo, dużo lepiej, jeśli chodzi o agresywność. Dzięki temu oni nie trafiali już tak, tak łatwo. Zagraliśmy twardo do końca. Starali się gdzieś tam nas wyprowadzić też z równowagi, ale my graliśmy bardzo mądrze.
To Adam Waczyński. W drugim meczu naszej grupy Chiny pokonały Wybrzeże Kości Słoniowej siedemdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu. Arkadiusz Milik nie przyjedzie na zgrupowanie piłkarskiej reprezentacji Polski. Napastnik Napoli zmaga się z problemami zdrowotnymi. Zabraknie go także dziś w hitowym meczu Serie A. Za czterdzieści pięć minut ekipa z Neapolu zagra na wyjeździe z Juventusem. W bramce Juve dziś Wojciech Szczęsny, a w pierwszym składzie Napoli jest Piotr Zieliński. W Bundeslidze Bayern przegrywał u siebie z Mainz zero do jednego, ostatecznie wygrał sześć jeden. Na liście strzelców znalazł się także Robert Lewandowski. No a w Ekstraklasie siódma ligowa kolejka. Lechia wygrała z Piastem dwa do jednego. Za nami także mecz w Płocku, wynik identyczny. Wisła wygrała z Ł K S-em. No a teraz rozpoczął się już ostatni zaplanowany na dziś mecz. Wisła Kraków podejmuje Zagłębie Lubin.
Wiemy, że Wisła gra bardzo ofensywną piłkę, ale będziemy się chcieli przeciwstawić i powalczyć o trzy punkty.
Tak mówił przed meczem pomocnik miedziowych Bartosz Slisz. Trzy medale zdobyły dziś nasze osady na Mistrzostwach Świata w wioślarstwie w Linzu. Złoto wywalczyli panowie z czwórki bez sternika. Mistrzami świata zostali Mateusz Walingowski, Mikołaj Burda, Marcin Brzeziński i Michał Szpakowski. Srebrne medale wywalczyły nasze czwórki podwójne, zarówno męska, jak i żeńska.
Niezwykłych sportowych emocji życzy sponsor programu, producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka. Muszynianka, źródło naturalnego magnezu. Na fakty sportowe w dobrym stylu zaprasza ich sponsor, producent drzwi D R E, w w w kropka d r e kropka p l.
Męski potencjał wspiera sponsor faktów sportowych, producent leku Mensil, w w w kropka mężczyzna nie wymięka kropka p l.
Dziś momentami było naprawdę bardzo gorąco, jakoś tak nie wiał wiatr, jakaś taka duchota i ten żar lejący się z nieba. Jutro będzie powtórka. Też będzie gorąco. Od dwudziestu ośmiu stopni w Olsztynie przez dwadzieścia dziewięć w Gdańsku, trzydzieści jeden w Warszawie, trzydzieści dwa stopnie w Łodzi, Zielonej Górze i nawet trzydzieści trzy stopnie w Poznaniu. Taki jest plan na niedzielę. Proszę zatem skorzystać jeszcze z tych, jeszcze z tych promieni słońca.